Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Jezusa. Pozwólcie ukochać się Bogu. Pasyjny Krzyż Serca Jezusowego. Krzyż Pasyjny Serca Jezusowego, zwany również Pasyjnym Krzyżem Końca Czasu lub Wielkim Mistycznym Krzyżem Łaski, ukazuje wprost rany zadane Jezusowi w trakcie Jego męki i drogi krzyżowej, od chwili pojmania w Ogrójcu aż do śmierci na drzewie krzyża na Golgocie. Ten wizerunek uzmysławia nam ogrom cierpień, jakich doznał Jezus dla naszego zbawienia. Kontemplacja cierpienia Chrystusa. Wspomnijcie na mękę moją i jeżeli nie wierzycie słowom moim, wierzcie przynajmniej ranom moim. Dzienniczek świętej Faustyny, 379 punkt. Kontemplacja krzyża pasyjnego ma na celu poruszenie sumienia i uświadomienie nam konsekwencji naszych grzechów, za które cierpiał nasz Zbawiciel, by wybawić nas od wiecznego potępienia. Intencją naszej modlitwy przed tym krzyżem powinno być przede wszystkim pragnienie doświadczenia bliskości z Jezusem w chwili Jego cierpienia oraz nasza skrucha i żal za grzechy. Ukazanie tak sugestywnego wizerunku może zaskakiwać, a nawet budzić odrazę. Pamiętać jednak należy, że celem jest jak najwierniejsze oddanie prawdy o ofierze Chrystusa. Księga Izajasza nie pozostawia nam złudzeń, że to wszystko, co spotyka Jezusa, przynosi nam życie wieczne. Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w Jego ranach jest nasze zdrowie. Izajasz, rozdział 53, werset 5.
Sugestywny obraz męki Chrystusa ukazuje między innymi film Pasja w reżyserii Mela Gibsona, który uzmysławia nam zarówno mękę i agonię Jezusa, jak również przeżycia Matki Bożej, apostołów i świadków. Papież Pius XII w encyklice Matador Dei pisze: byłoby to zejściem z prawej drogi, kto pozwoliłby sobie na namalowanie ukrzyżowanego Odkupiciela w ten sposób, że jego ciało nie miałoby wyrazu gorzkich cierpień, które musiał wycierpieć. Modlitwy. Akt ofiarowania. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Tobie przez bolesne i niepokalane serce Maryi, krwawiące i zwycięskie rany Pana naszego Jezusa Chrystusa w zjednoczeniu z krwawymi łzami Jego Najświętszej Matki, zasługami wszystkich świętych, aniołów i archaniołów, z wszystkimi ofiarami mszy świętej, które się kiedykolwiek odbyły i odbędą, dla naszego nawrócenia, uświęcenia i zbawienia oraz o triumf Kościoła Świętego nad mocami piekielnymi. Zanurzamy w krwawiących zwycięskich ranach Syna Twojego oraz krwawych łzach Maryi całe nasze życie, naszą zepsutą grzechami naturę, z wszystkimi wadami i pożądliwościami ciała, abyśmy mocą tych świętych, krwawych ran zostali uzdrowieni i przebóstwieni ku czci i chwały Trójcy Przenajświętszej. Amen. Błogosławieństwo domu. Niech nas błogosławi i strzeże Wszechmogący i miłosierny Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty. Najsłodszy Panie Jezu Chryste, Wszechmogący Królu nieba i ziemi, Synu Boga żywego, Synu Dawida, Jezu Nazareński, dla nas ukrzyżowany, zmiłuj się nad tym domem i strzeż jego mieszkańców. Niech Twoje boskie błogosławieństwo wszędzie nam towarzyszy. Synu Boga żywego, Synu Dawida, Jezu Nazareński dla nas ukrzyżowany. Niech Duch Święty oświeca nasze myśli i serca i niech Jego moc działa przez nas na każdym miejscu.
Wszystko, co się znajduje w tym domu, tych, którzy do niego wchodzą i z niego wychodzą, niech błogosławi i osłania od złego błogosławieństwo Trójcy Przenajświętszej, aby się nie zbliżyło do niego żadne nieszczęście. Niech święte imię Jezusa z 9 chórami aniołów będzie obecne w tym domu, darząc go swoim pokojem. Najświętsza Maryja Panna niechaj go okrywa swoim macierzyńskim płaszczem. Święci archaniołowie niech go strzegą. Święci apostołowie niech będą szafarzami jego dostatków. Święci ewangeliści niechaj go utwierdzają i umacniają. Krzyż Chrystusa niech będzie dachem tego domu. Trzy gwoździe Chrystusa niech będą jego zaporą. Korona Chrystusa niech będzie jego tarczą. Najświętsza rana Jego boskiego serca niech będzie schronieniem dla wszystkich jego mieszkańców. Jezu, Maryjo, święty Józefie, wszyscy nasi patronowie i święci aniołowie stróżowie, uproście u Boga w Trójcy Świętej Jedynego, aby zachował ten dom od piorunów, ognia, gradu, powodzi, zgorszenia, niedowiarstwa, herezji i wszelkiego nieszczęścia grożącego duszy lub ciału jego mieszkańców. Niech nam w tym dopomoże Trójca Przenajświętsza, Bóg Ojciec, Bóg Syn i Bóg Duch Święty. Amen. Egzorcyzm. Patrzcie na krzyż Pana. Uciekajcie, nieprzyjacielskie potęgi. Zwyciężył lew z pokolenia Judy, z rodu Dawida. Alleluja, alleluja, alleluja. On jest prawdziwie Synem Boga. On schyla głowę i umiera na krzyżu świętym. Pokój, pokój, pokój. Niech będzie z wami i ze wszystkimi ludźmi ziemi. Pochwalony i uwielbiony jesteś, o Jezu Chryste, w Twoim prawdziwym ciele i krwi. I bądź pochwalona i Ty, najukochańsza Królowo i Matko, teraz i na całą wieczność. Amen. Jezus z Nazaretu, Syn Dawida, na jego barkach spoczywa panowanie Króla i jego królestwo, i jego wspaniałość. Jego miłosierdzie nigdy się nie skończy. Dla mnie płynie drogocenna krew.
W to wierzę i to pojmuję. Naprawia też moją szkodę, bo Chrystus za mnie umarł. Pozdrawiamy i wysławiamy Przenajświętszą Trójcę, imię Najwyższego Jezusa Chrystusa, Syna Boga Wiecznego, miłosiernego, kochającego Ojca na wieki. Amen, amen, amen. Mój Panie i mój Boże, przez Twój święty krzyż odkupiłeś całą ludzkość. Mój Panie i mój Boże, uczyniłeś nam wielkie rzeczy. Wielkie rzeczy uczyniłeś im, mój Panie i mój Boże. Ciebie chcę kochać, chwalić, czcić i wielbić. Tobie chcę służyć i adorować Ciebie na wieki wieków. Amen. Niech będą pochwalone święte rany Jezusa Chrystusa, bo one wyzwoliły nas od kar za grzechy. Niech będzie uwielbiona drogocenna krew, która obmywa nas z naszych grzechów. Ukochana Matko Boża, rozlej na całą ludzkość działanie łaski Twojego płomienia miłości, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Koronka do Najświętszych ran Pana Jezusa odmawia się na różańcu. Na rozpoczęcie. O Jezu, boski Odkupicielu, bądź nam miłościw, nam i całemu światu. Amen. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Amen. Przebacz, zlituj się nad nami, mój Jezu, w otaczających niebezpieczeństwach krwią Twoją przenajdroższą osłoń nas. Amen. Ojcze Przedwieczny, okaż nam miłosierdzie przez krew Jezusa Chrystusa, Syna Twego jedynego, błagamy Cię, okaż nam miłosierdzie. Amen. Na dużych paciorkach różańca. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci rany Pana naszego Jezusa Chrystusa na uleczenie ran dusz naszych. Na małych paciorkach różańca. O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia przez zasługi Twoich świętych ran. Na zakończenie trzy razy. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci rany Pana naszego Jezusa Chrystusa na uleczenie ran dusz naszych. Treść koronki tej umieszczę w komentarzu pod filmikiem, abyśmy każdy z nas mógł ją odmawiać każdego dnia. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Chwała Panu za wszystkie łaski, którymi nas obdarza każdego dnia. Chwalę Go za doświadczenie swojej choroby, za to, że mogłam poznać tylu dobrych ludzi, przyjaciół i największą, najpiękniejszą miłość i opatrzność Bożą, za którą dziękuję Bogu Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu i Matce Najświętszej, mojej Matuni. Chwała Panu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bóg zapłać. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.